Cześć, z tej strony Sol. Zapraszam Was na kolejny odcinek z Cities Skylines dwa. Po dłuższej przerwie muszę tutaj o, się zapoznać ze wszystkim od nowa troszeczkę. Chciałabym na pewno w tym odcinku dodać stację towarową. Dworzec nie, stacja rozrządowa nie, dla pociągów towarowych właśnie. I myślę, że postawimy ją w tym miejscu, może troszeczkę dalej, żebyśmy mogli, i postawmy, żebyśmy mogli wyjść stąd i przejść obok tej drogi autostradowej. Myślałam, żeby dać górą te tory, ale tutaj już mamy stacje kolejowe i myślę, że zostawię tą nitkę oddzielnie dla torów kolejowych, dla tych stacji kolejowych pasażerskich. Natomiast tą nitkę puściłabym obok tej drogi wzdłuż i wtedy połączymy się do tej głównej, tak, która wychodzi, plus to, co mamy doprowadzone do tego portu. No dobrze, bierzmy się za to. Dobrze, mamy tutaj podział na tą i na tą część. Dobrze, ale tak jak tutaj mówiłam, myślę, że zrobimy oddzielnie pasażerskie od tego, więc no, nawet tą troszeczkę wyprostujemy. Skorygujemy tu. Jest. Ok, super. Mamy to. Teraz jeszcze podłączmy te linie.
No, myślę, że tak blisko siebie nie, nie będzie problemu, chociaż czekajcie, tu jakieś są problemy. Chyba nie. Są tory. Są tory, <laughs> tylko po prostu nakładają się te, te rzeczy. Chociaż sprawdźmy w ten sposób. O. Nie, jest wszystko w porządku, także ok. Mamy oddzielną nitkę, możemy chyba włączyć czas, ale jeszcze poczekajmy, poczekajmy. Teraz musimy podłączyć to, iż troszeczkę chyba za daleko wyszłam. Dobrze, spróbujemy podłączyć w ten sposób. Ok, mamy to, super. Dobra, spróbujmy, czy możemy połączyć go. Tak, tutaj mamy przejazd. Teraz tak, nie wiem, czy... Myślę, że do tego podłączymy. Później możemy wyjechać za granicę. Mamy tą nitkę. Mamy... Chociaż, poczekajcie, bo to jest chyba pasażerski. Mm. Nie, jest ok. Tu i tędy wracamy. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. I wtedy wracamy z powrotem do tego punktu. Jest! Super, udało się. Yy, udało się. Pięknie. No to włączamy czas. Niech tutaj działają. Super. Mamy to. Mamy podłączony, mamy już pociąg towarowy. Także możemy podejrzeć. Właśnie wyjeżdża. Dwa pociągi wyjeżdżają. Stacja rozrządowa, port towarowy, kolejowa trasa towarowa numer jeden. Dobra. Trzy, myślę, że dwa pociągi minimalnie. Nie będziemy dużo brać. Ewentualnie, no dobra, no nie, nie, dwa. Niech będą dwa pociągi na razie. Fajnie tędy podjeżdża. No już ustawił się kolejny. Ale mam nadzieję, że tutaj wycofa się.
No dobrze, skoro już się pojawił, zostawmy te trzy. I fajnie. Mamy połączenie towarowe. Myślę, że to było dobre rozwiązanie, że nie będzie dworzec kolejowy połączony z tymi towarowymi. Nawet tu się ładnie <laughs> udało połączyć wszystko. Dobra. Tutaj ładnie wchodzimy. I teraz tak, co możemy jeszcze tutaj zrobić? Na pewno w tym miejscu myślę, że już nie będziemy budować mieszkań, tylko zostawimy taki teren, <clears throat> taki teren przemysłowy. W ogóle zapotrzebowanie na przemysł mamy bardzo wysokie i na biura, i komercję, chociaż na komercję to mi narzekają ciągle. Ale najpierw sprawdźmy, czy czegoś nam nie brakuje tutaj. Woda. Stan przetwarzania śmieci mamy słabo, tutaj sto cztery, a przetwarzanie mamy jeden i pół. Czy coś możemy... Spalarnię odpadów, przetwarzanie, wydajność przetwarzania śmieci na czterdzieści ton nam wzrośnie i produkcja elektryczności, ale bardzo będzie nam tutaj zanieczyszczało. Centrum recyklingu, magazynowanie śmieci, śmieciarki, zanieczyszczenie gleby, przetwarzanie śmieci dziesięć ton, jest mniej. Wydajność przetwarzania śmieci, zakład przetwarzania odpadów przemysłowych. Tu jest pięćdziesiąt ton przetwarzania, więc możemy zrobić to. Maleńka wioska i chyba możemy nawet odblokować zakład przetwarzania odpadów przemysłowych. Dobrze, zobaczmy. Przetwarzania odpadów przemysłowych, czyli to. No dobrze, ale weźmiemy chyba centrum recyklingu też. A, czy spalarnię odpadów. O. Centrum recyklingu. I teraz nie możemy tego. <laughs> Zablokowano, odblokuj ósmy poziom, mamy dziesiąty. Wszystkie poprzedzające ją cechy drzewka. Aha, czyli to też, no dobrze, jeszcze będziemy, będzie nas stać na to. Dobra, no to stawiajmy to. To jest duże? Troszeczkę. Troszeczkę duże. Czy ono zanieczyszcza? Wysokie zanieczyszczenie gleby. I wysokie zanieczyszczenie powietrza. Mhm. Więc możemy to dać gdzieś na brzegu.
Bo jak wstawimy to gdzieś tutaj, no to niestety, ale możemy się pożegnać z lasami. Chyba że jest jeszcze opcja w tym miejscu, tylko że będziemy za blisko, za blisko tych ulic. Ewentualnie całkowicie na, poza granicami, czyli no nie, niestety tutaj nam te przewody przeszkadzają. Chyba że całkiem tutaj. Hmm. Jak jest tutaj z tymi wiatrami? W tą stronę idą, więc no nie przeszkadzałoby teoretycznie, jeżeli by było to tutaj. Dobra, niech będzie. Tylko teraz czego potrzebujecie? Dostępu do drogi? Macie drogę. Macie przecież drogę. Dlaczego narzekacie na drogę? Tu macie wyjazd. Okej, no to przedłużymy wam drogę. O, i teraz można wyjeżdżać. Okej. Czy coś możemy tutaj dostawiać? Chyba nie. Przechowanie odpadów pięćset ton i pięćdziesiąt ton szybkość przetwarzania. Dobra. Czy coś teraz się poprawiło z tym? A jak to my wyglądamy? pięćdziesiąt ton. No troszeczkę się poprawiło. Musiałabym jeszcze jedną taką wstawić. Czy ostatnio patrzyłam, to niestety nie było możliwości do budowania różnych rzeczy, a teraz jest możliwość. To jest na zbiory. To jest jedna tona wydajność przetwarzania śmieci. Na jedną tonę to jest bardzo mało.
You are listening to Second the station for the cultural
Większej liczby śmieciarek to możemy dodać.
and make more channels.
Widzę, że się odblokowało, bo wcześniej nie mogłam w ogóle dodawać.
Let us move now from the
Przetwarzania. Czy jest sens do, do dodania tego?
mm-hmm.
Chyba nie.
We have some perfectly angry from a listener.
Chyba nie. Zostawmy to. Jeżeli już, to możemy wysypisko śmieci z tej strony postawić jeszcze.
My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no
I chyba tak zrobimy. Nawet, no tutaj to nie, ale z tej strony zróbmy wysypisko śmieci.
erudite, modesty demands that I prevaricate against the title. I am but a humble devotee of the form, and all my expertise derives merely from a life devoted to the gentle arts.
I będziemy mogli tutaj też zrobić, tylko tak, może najpierw drogę, żeby można było wyjechać.
Though I do thank you for the honor. Mm. Uh, but I digress. Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my lowly
No wolałabym, żeby to było sto osiemdziesiąt, tak? Plus jeden, dobra. I teraz możemy postawić nasze wysypisko śmieci, tak żeby objęło sobie ten obszar.
There now, my good friend, chin up.
Możemy zostawić tak.
No need to wallow in sediment. Leave that to those poet chaps, eh?
A
Here's a tune just for you, and I do hope it beacon spirit to some.
A jakby bez przyciągania, czy udałoby się to...
Doing well, that floats our boat.
Ha, nie mają dojazdu.
There's no sinking this boat, Glenda.
Dobra, zaraz wam zrobimy dojazd, tylko ja bym chciała już zaznaczyć miejsce na wysypisko.
The leader of the City Services Division is with us in the studio today to talk about why they're contracting with outside agencies to provide vital services for our residents.
Ale zostawmy, zostawmy tutaj miejsca na,
Isn't that going to be costly, Mister Councilman?
na te fabryki jeszcze.
Oh, well, quite frankly, yes. It is an additional expense, but the residents have come to expect a certain level of services, and we simply do not have the capacity to provide them within the city.
Także będzie to razem z tymi granicami. Super.
Sounds like we're the ones who will end up paying for it.
Co wam tutaj potrzeba? Nic nie macie, serio?
Shouldn't be worried.
I expect the residents would be more distraught if key services became unavailable.
Dobrze, ale sprawdźmy, jak tu możemy drogi poprawić.
Quality of life is very important to them.
Aha, tutaj nie macie drogi, tak?
So, we'll be back after this.
Czy teraz jest ok? Dobrze, z tej strony. Dobra, dobra, chwilka. Muszą mieć tutaj drogę. Zróbmy tak. Teraz jest w porządku. Tak, wszystko doszło. Prąd też. Ok. No dobrze. Wysypisko jest ok. Tutaj dodajmy już od razu to. Myślę, że możemy dodać to. Chociaż zmniejszymy sobie trochę wielkość tego, ale ok. Niech trochę przetwarzają tych śmieci. Zawsze to szybkość przetwarzania zwiększa się i to też. Yy, tak, zanieczyszczenie gleby minus pięćdziesiąt. Tak, tak, przyda się, żebyśmy nie niszczyli aż tak przyrody. Dobrze, mamy wysypisko w tym miejscu. Co możemy jeszcze zrobić? Wiecie co, ja myślę, że możemy tutaj wykorzystać jeszcze <clears throat> miejsce na kamień, tak? Bo kamień nie potrzebuje, chociaż mamy bardzo dużo tego. Zobaczcie, jak to pięknie rośnie. pięć tysięcy. O, jak zaczynałam, to było trzydzieści tysięcy około. Troszeczkę się zmniejszyło, bo dodałam dużo rzeczy teraz. E, tutaj działają super, sto ton, zero. Pociąg towarowy. Gdzie on jedzie? Tu. Świetnie. Czyli stamtąd i wozi. Ciekawe, czy do portu dowozi, czy wywozi za granicę. No ciekawe. Możemy troszeczkę przyspieszyć w ogóle. Przyjrzyjmy się mu bliżej. Jak to wszystko wygląda. Zerknijmy.
Ale pofalu-, pofalowana ta droga troszeczkę, ale też ma swój urok. Nie jest jednolicie wszystko i nie, nie jest jednostajnie, prosto. A jak jest jednostajnie droga, to chce się zasnąć po prostu. Jak wszystko jest takie same. Tutaj troszeczkę pod górkę mają, ale dał radę. O, już widzę, że muszę tu troszeczkę poprawić te krzywizny. O, tam wraca. Wraca pusty. Więc wszystko do tego portu towarowego zawożą. Hmm, no ciekawe. No, trochę tutaj krzywo. I zjeżdżamy wokół. Ło, jak kolejka górska. A zresztą, dlaczego tutaj? Mogliśmy tutaj na równo tak naprawdę zrobić. No ciekawe. O, wszystko wyładował, czyli wszystko trafia do portu. No dobra. Ciekawe, czy z zagranicy coś przywiezie. Ale skoro już w tym miejscu jesteśmy, to tak zauważyłam, że no troszeczkę tutaj słabo jest, że oni zjeżdżają na dół, skoro to jest wyżej. Możemy to poprawić i tak zróbmy. Chociaż nie wiem, czy mi się uda odwzorować tą krzywiznę całą, ale spróbuję. Dobra, musimy wtedy usunąć to i sprawdźmy, czy nam się uda to połączyć. I musimy wejść na przykład na pięć. Tak. Na przykład tak. I teraz spróbujemy podłączyć. Czy on schodzi na dół teraz, czy jest na prosto? Chyba jest na prosto. Tu jest prosto. Tak, i teraz podjeżdża do góry. Okej. No, teraz jest lepiej. Nie schodzi na sam dół. No to fajnie. Udało się to też zrobić. Aha, i jeszcze <laughs> miałam tu poprawić, bo strasznie to wyglądało. Okej, spróbujmy to zrobić jeszcze raz. O, no troszeczkę zakręca, ale chyba że ten jeszcze <clears throat> zrobimy.
O, coś takiego. No, teraz będzie lepiej. Puśćmy czas. No i pięknie, mamy tutaj wszystko ładnie poprawione. Tutaj też. Wszystko działa pięknie. Ok. Co jeszcze możemy tutaj poprawić? No, chciałabym jeszcze dodać te uliczki po prostej. Myślę, że nawet do tej dołączymy. Możemy, możemy dołączyć. Serio, nie może to lecieć prosto, tak jak tutaj i ładnie zejść na tą jedną stronę. Nie musi być idealnie. Tam jest spadek, no trudno. Trudno, trudno, ale podłączmy te drogi jeszcze z tej strony. Tak jak mamy tu ładnie przesmyk. E, dobra, dobra. Także możemy tutaj jakieś rondo na przykład, chociaż nie, tutaj bez ronda zrobiliśmy. Możemy jeszcze tędy zrobić dojazd taki, ale ja bym chciała zrobić na tej wysokości. O, podzielmy to. Tak, i teraz sobie zrobimy coś takiego. Nie wiem, co ze stacją kolejną. Może, może zrobimy ją tu gdzieś, tak myślę, chociaż może to być blisko dosyć. Fajnie by było ją ustawić może gdzieś tu, przy tej głównej ulicy i już zakończyć z tej strony tak naprawdę. Bo nie chcę, żeby były dosyć blisko. Jest raz, dwa i tutaj trzecia by była, także będzie tutaj w porządku. Ale może zrobimy tak jak tamtą na tej górce. Ale to już myślę, że w następnym odcinku albo jeszcze dalej, ponieważ no, musimy się zająć tutaj rozbudową miasta. Zobaczcie, jakie są te wskaźniki w ogóle. Ale dobra, dobra, bo się zagaduję, a tu trzeba dodać, myślę, że zwykłą uliczkę. Jak coś, to będziemy kombinować. E, zobaczmy jeszcze tak, to jest tędy. Tak, dziewięćdziesiąt stopni. I teraz możemy przejść tak, żeby było ładnie, prawie dziewięćdziesiąt. O, super. No to mamy podłączone i jeszcze chciałam zrobić Tutaj rondo. Więc zakończymy takim dużym rondem, a z tej strony już zwykłą tą drogę podłączymy do ronda. No najważniejsze podłączenie to jest to, ale myślę, że będzie dobrze, jeżeli mieszkańcy będą mogli też tutaj sobie, ale dziwnie się tutaj zrobiło, dlatego że jest taka mała ta dróżka pewnie. No dobrze, mamy to. Także w następnym odcinku będziemy rozbudowywać, przeciągniemy jeszcze tą drogę może dalej, może połączymy w ogóle te dwie drogi. To by było dobre rozwiązanie, połączymy jeszcze z tym rondem. Także no, na dzisiaj to wszystko, także zapraszam Was do oglądania, do subskrypcji, żeby następne odcinki zobaczyć. Ojej, a co tu się dzieje? No, w następnym odcinku będziemy musieli więcej karawanów chyba dodać, bo nasz, nasze społeczeństwo się starzeje. A ciekawe, jak tam miejsca. Jeszcze jest dużo miejsca na cmentarzu. Dobrze. A następny odcinek myślę, że poświęcimy też turystyce, także będziemy stawiać jakieś fajne budyneczki. Mamy przy porcie pasażerskim fajne miejsce. Może to zachęci mieszkańców, no i turystów do, do przyjeżdżania. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za uwagę. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. No, trzymajcie się. Pa, pa!